Chorzowska Kapela Dobrych Uczynków wyłoniła pierwszych beneficjentów swojego programu. Pod koniec maja w MDK Batory w Chorzowie doszło do pierwszego spotkania pomiędzy dziećmi i młodzieżą, którym przyznane zostały specjalne stypendia artystyczne, a ich przyszłymi mentorami i opiekunami.
Chorzowska Kapela Dobrych Uczynków zagra pierwszy raz w grudniu. Państwo zapewne pamiętają, że to był niezwykły koncert kolęd w wykonaniu urzędników, aktorów, dziennikarzy. I w ramach tego koncertu zbieraliśmy środki na realizację stypendiów artystycznych. Drugi raz zbieraliśmy w czasie Świąt Wielkanocnych, kiedy malowaliśmy pisanki, które były także wystawione na aukcję. Wybrała komisja konkursowa 5 dzieci, które są utalentowane w różnych dziedzinach artystycznych, malarskiej, w śpiewie, w tańcu. I do tych dzieci staraliśmy się dopasować takich mentorów, czyli te osoby, które w Chorzowie osiągnęły sukces jakiś w danej dziedzinie, są specjalistami. Jest to na przykład pan Piotr Naliwajko, który jest uznanym malarzem w zasadzie na całym świecie. Jest to pan Tomasz Mich, który stworzył i realizuje projekt studia musicalowego STEP.
Na ogół to uczeń szuka mistrza, to znaczy, że ktoś, kto chce się czegoś nauczyć, szuka takiego miejsca, czy takiej pracowni, czy takiego punktu, gdzie mógłby się zaczepić. No przede wszystkim osoby szuka, bo to jest jakby najważniejsze. No a tu mieliśmy sytuację taką, że zostało to zaproponowane, nie wiem jak to określić, instytucjonalnie, czy przez ten program. Wydaje mi się, że spróbować można, zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo jak wiemy doskonale, te dwie osoby, które ze sobą współpracują, muszą do siebie pasować, po prostu zwyczajnie muszą odpowiadać sobie ich charaktery i zainteresowania. Zobaczymy, co z tego będzie.
Kapela <laughs> nie przestaje grać, absolutnie. My chcemy, żeby to było oczywiście wyjątkowe, zaprojektowane wydarzenie, zawsze takie, żeby ono było takie dedykowane, żebyśmy mogli jak najwięcej takich znanych osób zaprosić. No, udało nam się to na koncert bożonarodzeniowy, udało się na pisanki. Na pewno zagramy raz w roku w różnej formie. Gdy będzie się zbliżało Boże Narodzenie, na pewno będziemy myśleć, w jaki sposób tym razem zaprosić ludzi do tego, żeby wsparli ten fundusz, bo czym więcej będzie pieniędzy, tym więcej dzieci będziemy mogli zaopiekować i tym więcej dzieci będzie miało szansę takiej, której nie mają inne dzieci, do tego, żeby się rozwijać pod okiem najlepszych.